Um, Może od razu przejdę do rzeczy na początku, w tym sensie, że powiem, o czym będę mówił, o czym chcę powiedzieć dzisiaj. Kilka słów powiem, jakieś takie rozważanie, może troszeczkę na temat chrztu. Tak, na temat chrztu i yy, co mnie gdzieś tam skłoniło do tych rozważań. Yy, Można powiedzieć, że spotykam ludzi na swojej drodze życia, tak to nazwijmy, spotykam ludzi, którzy gdyby ich zapytać o właśnie chrzest, no to odpowiedzieliby tak, jestem ochrzczony. Przyjąłem chrzest, przyjęłam chrzest. Jesteś chrześcijaninem? Tak, jestem chrześcijaninem, przyjąłem chrzest. I w życiu takiej osoby, jak poznaję taką osobę troszeczkę, to okazuje się, że ta osoba nic o Bogu nie wie, albo wie tyle o Bogu, co zostało powiedziane na lekcji religii, czy, czy to, co przekazali tej osobie, przekazały, przekazali inni, co gdzieś tam jest zasłyszane. I właściwie to jest, to jest, to jest, często jest tyle, tak? Um, osoby te czasem modlą się w ten sposób, jaki umieją po prostu, ale nie widać, żeby te osoby miały relację z Bogiem. Nie mają relacji z Bogiem przez Ducha, Ducha Świętego. Jeżeli nawet zaczniemy mówić o Duchu Świętym cokolwiek, no to pojawią się duże oczy i w ogóle o czym ja mówię, o relacji z Duchem Świętym, o to, że Duch Święty mówi. Wydaje się to zupełnie czymś niezrozumiałym, tak? Jaka to jest relacja z Bogiem i jak, w jaki sposób można mieć relację z Duchem Świętym i tak dalej. No ale przecież wiemy, że, yy, że wszyscy, którzy uwierzyli, otrzymują obiecanego Ducha Świętego, bez którego, jeżeli tak to nazwijmy, życie chrześcijańskie właściwie nie jest możliwe bez Ducha Świętego. Więc Duch Święty musi zamieszkać w człowieku, który uwierzył w Chrystusa. Wtedy dopiero możliwe jest tak zwane życie chrześcijańskie. Bez Ducha Świętego nie ma tak naprawdę chrześcijanina, nie ma wierzącego. I więc tak, tak sobie pomyślałem, skąd się to bierze? I, i nieraz właściwie się nad tym zastanawiałem. Odpowiedź jest taka, że Yy, niestety, ale w takiej sytuacji, gdy osoby zostają jako niemowlęta poddane temu rytu, rytowi, rytuałowi yy, pokropienia wodą i jest to nazywane chrztem, no to ta osoba, mimo że później, ta osoba później dorasta, staje się dorosłą osobą, dojrzałą i no, żyje w przeświadczeniu takim, że no, po prostu została ochrzczona, no i jest chrześcijaninem. Ale yy, w życiu tej osoby, powiedzmy, że taka osoba ma dwadzieścia lat, nigdy nie przyszedł moment świadomego nawrócenia do Chrystusa, przyjęcia daru Ducha Świętego, nowego, moment nowego narodzenia. Nigdy być może takiego momentu nie było i bardzo często właśnie tak jest. A mimo to osoba no, żyje w przeświadczeniu, że jest chrześcijaninem, więc wszystko jest, można by powiedzieć, w porządku z Bogiem. No i żyje w ogromnym błędzie, ponieważ no, nigdy nie nastąpiło nowe narodzenie, nigdy nie nastąpiło przyjęcie daru Ducha Świętego. Nigdy tak naprawdę ta, można powiedzieć, to wejście na drogę podążania za Chrystusem nie nastąpiło. Jak wiemy, że y, są takie cztery kroki właściwie, które można by nazwać taką inicjacją chrześcijańską, czyli, e, czyli czymś coś sprawia, że ktoś de facto staje się chrześcijaninem, czyli to będzie wiara w Chrystusa jako Mesjasza, odwrócenie się świadome od swojego starego stylu życia, od swoich grzechów i zwrócenie się ku Bogu, Jego woli, Jego słowu, czyli pokuta, upamiętanie, nawrócenie, zwrócenie się ku, ku Bogu. Trzecia rzecz, pierwszy krok, taki <clears throat> gest, czy pierwszy, pierwsze wykonanie jakiegoś kroku takiego za Bogiem, to jest właśnie przyjęcie chrztu wodnego. Chrztu w wodzie, jak czytamy, na oczyszczenie z grzechów, na obmycie z grzechów. I tak jak czytamy w Biblii, e, dajcie się ochrzcić, e, a otrzymacie dar Ducha Świętego, tak jak apostoł Piotr mówi. Obiecanego Ducha Świętego, obietnicę Ojca. Pan Jezus przed swoim ukrzyżowaniem w czasie ostatniej wieczerzy mówił dużo do apostołów na temat Ducha Świętego, że pośle go po tym, jak wstąpi do Ojca.
Więc mamy wiarę w Chrystusa jako Mesjasza, odwrócenie się od grzechu, zwrócenie się ku Bogu, przyjęcie chrztu wodnego na odpuszczenie, obmycie z grzechów i przyjęcie daru Ducha Świętego. To jest dopiero początek, można powiedzieć, życia chrześcijańskiego. I u, można powiedzieć, w Polsce większości ludzi, którzy uważają się za chrześcijan, te rzeczy nigdy nie nastąpiły de facto. Nigdy nie nastąpiła świadoma wiara w Chrystusa jako Mesjasza. Pokuta jest jeszcze takim krokiem, który, który często mm, towarzyszy, można powiedzieć, katolikom, ponieważ jest to taka pokuta okresowa i taka pokuta, gdzie się ją, taki proces nawracania się w kółko praktycznie, mówię to tak troszeczkę ironicznie, bo, bo sam wiem, jak byłem katolikiem, jak to wyglądało. To wyglądało tak od spowiedzi do spowiedzi, a między tym życie po swojemu. Jakieś jeszcze może po spowiedzi, jakieś próba przez jakiś czas wzięcia się w garść i nie robienia pewnych rzeczy, które nie, nie popełniania pewnych grzechów, ale później gdzieś tam bardzo szybko jakieś grzechy się pojawiały później i, i do kolejnej spowiedzi. I, czyli tak naprawdę prawdziwej pokuty nigdy nie było, ponieważ nie było mocy Ducha Świętego do przemiany życia. Stąd jakby potrzebna była ta cały czas, tak jak w moim życiu była ta okresowa cały czas, co miesiąc, co dwa, niektórzy co, co, co pół roku, niektórzy co rok. Jest ta spowiedź z tych grzechów, oczyszczanie się z grzechów i później na nowo te grzechy oczywiście wracają i na nowo jest, można powiedzieć, przepraszam, zmaganie z tymi samymi grzechami, które niektórzy się zmagają przez całe życie tak samo i, i ja pamiętam też taką, jeżeli tu taką dygresję zrobię, pamiętam, że chodząc do spowiedzi, to, to przeważnie było ta, tak, że w kółko te same grzechy, w kółko to samo jakby było powtarzane z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, jak zależy jak często gdzieś tam chodziłem. Zasadniczo to był ten sam zestaw po prostu e, rzeczy i to było takie, e, takie przez chwilę poczucie, że jestem z tych grzechów obmyty i później to się powtarzało i to się powtarzało i to się powtarzało. Dlaczego? No bo nie było Ducha Świętego, który mm, zamieszkując w człowieku, kiedy otrzymamy dar Ducha Świętego, on przemienia człowieka od wewnątrz tak, że ten człowiek staje się innym stworzeniem, nowym stworzeniem, tak jak mówimy, innym człowiekiem, nowym człowiekiem, gdzie Duch Święty uzdalnia do innego życia. Zmieniają się pragnienia, zmieniają się patrzenie na świat, na ludzi.
Człowiek zaczyna poznawać Boga, także poprzez relacje z Nim wchodzi, modli się więcej, zaczyna czytać Biblię, bo, bo szuka informacji na temat Boga, więc, więc naturalnym konsekwencją jest to, że zagląda do Biblii, no bo tam przecież jest o Bogu napisane. Zaczyna czytać, czego wcześniej jeszcze nie robił, bo nie potrzebował tego, tak? Nie był zainteresowany tak naprawdę Bogiem. Eee, zmienia, otrzymuje cele jakieś od Boga, zaczyna mieć pewne pragnienia dawać Bóg, czy, czy słowo swoje posyłać konkretnie poprzez Kościół, gdzie, gdzie, gdzie człowiek widzi, że Bóg coś od niego chce, że ma jakiś dla niego plan, zaczyna być jakieś, jakaś przygoda się tworzyć. Aha, Bóg ma dla mnie jakieś rzeczy, więc ja y, mogę, zmierzam w jakimś kierunku, tak, pytam się Boga, gdzieś, gdzieś zaczynam z Bogiem żyć i zaczyna mi gdzieś tam to życie układać i, i zaczynam mieć cel, do którego dążę, no ale nie jest to taki cel, który sobie wyznaczyłem mój ludzki, ale spróbuję współdziałać, współdziałać z Bogiem w tym, w tym Jego planie, który ma dla mojego życia. I, i zaczyna się ta przygoda i, i człowiek nie pragnie już grzechu, brzydzi się grzechem, zaczyna się brzydzić tym wszystkim, co, co, co świat oferuje, co jest, co jest grzeszne i, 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 i pragnie świę-, być święty, pragnie być, żyć blisko Boga. To przychodzi naturalnie, najczęściej. Że, że, że co przychodzi naturalnie? Że, te, że, że większość takich grzechów, z którymi człowiek się zmagał wcześniej, po prostu odchodzi i nie występuje już więcej. To jest prawdziwa pokuta. To jest prawdziwe nawrócenie. Yy, I oczywiście zdarzają się jakieś potknięcia, upadki i tak dalej, ale, ale mówimy o całkowitej przemianie życia, nie? O styl życia grzeszny, styl życia, który był oparty na robieniu rzeczy, które Bogu się nie podobają, po prostu przestaje mieć miejsce, nie? No i um, przed otrzymaniem Ducha Świętego jest ten właśnie bardzo ważny moment przyjęcia chrztu wodnego, czyli to jest to decyzja osoby, która jest świadoma. Ta osoba musi być świadoma tego, co robi. Świadoma, że chce przyjąć chrzest, że chce zostać obmyta ze swoich grzechów, chce przyjąć chrzest jako posłuszeństwo temu, co powiedział Chrystus, tak? Posłuszeństwo, po, posłuszeństwo temu, co, co jest, co było głoszone przez Jego apostołów. Przyjmij chrzest, uwierz w Mesjasza, przyjmij chrzest i otrzymaj dar Ducha Świętego.
Tak można by w skrócie powiedzieć takie te kroki. I chrzest jest bardzo ważnym takim krokiem, ponieważ jeżeli widzimy tą kolejność, jeżeli chodzi o biblijną, to właśnie to byłaby ta właściwa biblijna kolejność, czyli chrzest wodny, przyjęcie chrztu wodnego na oczyszczenie z grzechu i, i dopiero potem otrzymanie daru Ducha Świętego. Jest, nam, jest, jest powiedziane i Pan Jezus powiedział, wszystkich, którzy prawdziwie uwierzą, tak, ci otrzymają dar Ducha Świętego, tak, którzy uwierzą. I Bóg wie, kto prawdziwie uwierzył, kto prawdziwie się nawrócił, kto prawdziwie zwrócił się ku Bogu, kto prawdziwie chce związać swoje życie z, z Bogiem i iść za, za Chrystusem i tak dalej. Bóg to doskonale wie i tym właśnie, którzy szczerze nawracą, nawrócą się do Boga, przyjmą chrzest właśnie wodny, e, daje swojego ducha, daje Ducha Świętego. I także chrzest wodny jest, jest, jest ważnym i nie może to być tak, że ktoś po prostu kogoś, jakieś dziecko ochrzci, dziecko, które jest niemowlę, które jest nieświadome niczego. Nie może to tak wyglądać, bo osoba musi sama zdecydować, usłyszeć Ewangelię, zrozumieć Ewangelię i sama zdecydować, czy chce po prostu podążyć za Chrystusem, czy chce być chrześcijaninem, czy chce realizować Bożą wolę, zrozumieć w ogóle Ewangelię, zrozumieć, po co w ogóle Chrystus przyszedł, żeby nie tylko nas z grzechów, o, z mocy grzechu wyzwolić i, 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 i nasze grzechy spłacić nasz dług, który żeśmy zaciągnęli na krzyżu, żeby nas obmyć z grzechów, żeby nasz dług wobec Boga mógł zostać wymazany, dług naszych grzechów. Że nie tylko po to przyszedł Chrystus, ale też, ale też po to w ogóle Jego misja w ogóle będzie i zakończy się dopiero, gdy ustanowi swoje, swoje królestwo tutaj na ziemi, tak? Powróci w chwale po tych, którzy, którzy wytrwają w wierze. Że my jako chrześcijanie czekamy na ustanowienie Królestwa Chrystusa tutaj na ziemi. Czekamy na powrót Chrystusa. Że to, co otrzymujemy w darze od Boga, dar Ducha Świętego, wraz z Nim dary duchowe, że to wszystko dostajemy po to, by zacząć służyć innym i że to, co tutaj w tym czasie na ziemi się dzieje w naszym życiu tak zwanym chrześcijańskim, to jest tylko, można powiedzieć, test tego, jak, jakimi szafarzami tych darów duchowych, tych dóbr duchowych, którymi nas Bóg obdarzył, jakimi szafarzami się okażemy. Czy będziemy służyli ludziom innym, czy będziemy Służyli Bogu i, i ludziom, w, Bogu w poszerzeniu Jego królestwa, wpływów służenia Ewangelii. I czy będziemy służyli ludziom, czy będziemy służyli Kościołowi, w Kościele, w zgromadzeniu Chrystusa oraz na zewnątrz tego, tego zgromadzenia dla ludzi, czy będziemy światłem dla ludzi zgubionych i pozyskiwali dusze dla Chrystusa i tak dalej. Jaki pożytek zrobimy z, tych, z tego, czym nam Bóg, nas Bóg obdarował? To jest tylko tutaj testem przed powrotem Pana Jezusa Chrystusa. Kiedy powrócił, umarli w Chrystusie um, ożyją, zostaną wzbudzeni z martwych, a ci, którzy wierzący, którzy będą żyli w tym czasie, to spotkają się z Chrystusem. Więc, więc to, co tutaj się dopiero dzieje, to, co dzieje się w życiu tak zwanym chrześcijańskim, jest tylko takim testem, jak wywiążemy się z tego, czym nas, czym nas Chrystus poprzez Ducha Świętego obdarował. To też za, zadecyduje o tym, jaką w cudzysłowie pozycję będziemy zajmowali w Królestwie Bożym, Królestwie Mesjasza. Ponieważ nie skończy się na tym, że Chrystus powróci i, i wszystko się, wszystko się skończy, będzie koniec świata i, i po prostu do końca, e, nie wiem, wieczności. To już jest, to już jest finał. To nie jest finał, to jest dopiero wtedy zacznie się na, na, naprawa tego świata, który, tego zepsutego świata wraz z tym, jak Chrystus przyjdzie. Dopiero wtedy mm, będzie rządził sprawiedliwie nad ziemią. Jest napisane, będzie Królestwo Chrystusa tutaj trwało tysiąc lat. To jest, to jest sporo pokoleń, to jest sporo czasu, ale dużo czasu też będzie wymagało to, żeby po prostu naprawić wszystko to, co jest tutaj na świecie popsute. Wprowadzić prawowite rządy, nauczyć ludzi praw właściwych, praworządności, tego, by ludzie żyli właściwie i tak dalej. W Królestwie Chrystusa będzie bardzo, bardzo dużo pracy dla świętych, tych, którzy, yy, którzy będą z Chrystusem królować, jest napisane. Jest, będzie bardzo, bardzo dużo pracy, zadań, zajęć i tak dalej. Także, e, także to nie jest też tak, że Chrystus wraca i na to tylko czekamy i, i co to będzie w, za, za wspaniały dzień. Oczywiście będzie wspaniały i, i wspaniała chwila i, i to, to wszystko jest, jest cudowne, i, ale zobaczmy dalej, co się będzie działo, tak? To, to nie jest koniec naszej historii. <clears throat> Także wracając do tego głównego wątku, osoba musi zrozumieć pewne prawdy Ewangelii. Musi zrozumieć je sama przed tym, jak podejmie decyzję o tym, czy chce rzeczywiście należeć do Chrystusa, czy chce być chrześcijaninem, czy chce podążać za Chrystusem. A musi zrozumieć te podstawowe prawdy Ewangelii i, i zadecydować sama, podjąć decyzję.
Dziecko nieświadome nie może tego zrobić i nie można komuś zrobić takiej krzywdy, żeby kogoś po prostu w cudzysłowie zrobić z niego chrześcijanina, jak on nic o tym nie wie. Niestety efekt jest taki tego później, że taka osoba dorasta i ta osoba nie jest świadoma w ogóle tego, co często, co, co no tych wszystkich właśnie rzeczy, o których powiedziałem, tak? Nie jest ta osoba świadoma tego, mimo że są jakieś tam nauki później i tak dalej, ale tak jak mówię, bardzo często jest tak, że taka osoba dopiero później dorasta, zaczyna dopiero wtedy zadawać świadomie pytania o Boga, o Ewangelię, o Chrystusa, jeżeli w ogóle taki, taki, taki czas przyjdzie i przyjdzie opamiętanie, jakiegoś nawrócenia i taka osoba dopiero wtedy zaczyna świadomie zadawać pytania, dowiadywać się w ogóle cokolwiek o Bogu, o Chrystusie. Jak można y, powiedzieć, że ta osoba jest, jest chrześcijaninem, jak ona nic o Bogu jeszcze nie wie, dopiero nabiera tej dojrzałości w ogóle ludzkiej, której pojawiają się jakieś pytania w ogóle y, do tego, żeby ta osoba dopiero w jakimś wieku jest uzdolniona w ogóle do tego, by e, przyjąć Ewangelię, tak, rozpoznać e, różnicę między dobrem a złem. E, Dopiero w pewnym wieku rozwoju dziecka to, to, to jest w ogóle ta umiejętność jest dopiero nabierana, ale dopiero dużo dalej jeszcze dziecko dopiero, można powiedzieć, zaczyna rozumieć, czy osoba nawet starsza zaczyna zadawać pytania, tak? I więc to nie jest takie proste, tak, że, że, że po prostu pojedziemy do jakiegoś kraju i po, po, nie wiem, zrobimy z wszystkich chrześcijan w jeden dzień i, i ich po prostu pokropimy wodą i powiemy im, jesteście już teraz chrześcijanami, nie? To nie jest takie proste. Osoba po prostu musi dojść do pewnych rzeczy, ma pyta- dużo pytań, a jakichś refleksji, które są na temat Boga. To nie jest takie proste. Więc, więc na te pytania szuka też odpowiedzi i, i, i dopiero gdzieś jakiś proces e, ro, rozumienia e, u niektórych jest dłuższy, u niektórych jest krótszy, ale, ale jest to jakiś, jakiś tam e, jakiś tam e, czas świadomej proces jakiegoś rozumienia, przyjmowania tej, tej, tej dochodzenia do tej wiary i też, też i, i dopiero przyjęcia ewentualnie Ewangelii i podjęcia właśnie tej decyzji, tak, chcę przyjąć chrzest, tak, chcę podążać za Chrystusem i, a, i dołączyć do społeczności wierzących, do Kościoła, do Zgromadzenia Świętych Chrystusa. Także, mm, także nie jest to takie mm, proste, żeby, Żeby po prostu kogoś, kogoś nieświadomie uczynić chrześcijaninem, tak się po prostu nie da tego zrobić. Nie da się tego zrobić i nie róbmy tej krzywdy innym.